Dwudziesty szósty marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Niedziela Męki Pańskiej w klasztorze w Raciborzu. Słynny klasztor w biskupstwie powstałym w tysiąc sześćdziesiątym roku. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym roku wybudowano tutaj ten klasztor. Byli tu Norbertanie, ci sami, którzy sprowadzili pradziadkowie polskiej królowej, która jest tutaj pochowana, do Żukowa. Do Żukowa, filialą Żukowa był kościół świętego Michała Archanioła na Oksywiu w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku, ufundowany przez praprababcię polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, która jest tutaj pochowana, trzecia polska królowa. Dzisiaj mamy Niedzielę Męki Pańskiej, dwudziesty szósty marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rocznica urodzin Emilii Kaczorowskiej, dwudziestego szóstego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku w Krakowie na ulicy Smoleńsk piętnaście. Były to czasy pontyfikatu Leona trzynastego, któremu piątą tajemnicę Lourdes zawierzyła święta Bernadetka w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku, albo nie wiem teraz, którym. Racibórz. Tutaj mamy tą katedrę z góry. Krzyż. Klasztor Norbertanów, gdzie było trzech świętych biskupów. Było tutaj dwudziestu dziewięciu biskupów.
Pochowano tu dwudziestu pięciu. W tym klasztorze są pochowane również trzy polskie księżniczki, polska królowa Małgorzata Brandenburska, przez której koronację dwudziestego szóstego czerwca w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku było odrodzenie Królestwa Polskiego. Po dwustu szesnastu latach. Klasztor niezwykły. Dzisiaj mamy też rocznicę przywiezienia dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Niemek z Racic Ravensbrück do Oświęcimia. Przywieziono również tego dnia dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Żydówek do Oświęcimia. Były to urodziny czterdzieste drugie Angeli Autsch, urodzonej dwudziestego szóstego marca tysiąc dziewięćset roku w Austrii. Zamordowana przez amerykańskie bomby dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Były to urodziny Helmuta Schmidta, piątego kanclerza Niemiec tutaj w Hamburgu. W tej samej dzielnicy na Barmbeku, gdzie urodził się siódmego lutego w tysiąc dziewięćset drugim roku Bruno Steckebacher, szef policji w Hamburgu od dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Tego dnia, co się urodził, w Polsce się urodził ksiądz Romuald Jałbrzykowski. Romuald Jałbrzykowski urodził się w rocznicę urodzin swojego wuja, arcybiskupa Romualda Jałbrzykowskiego, siódmego lutego w tysiąc dziewięćset drugim roku. Jego wuj Romuald Jałbrzykowski urodził się siódmego lutego w roku urodzin ostatniego papieża, fatimskiego papieża Piusa dwunastego, siódmego lutego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. siódmego lutego w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w Hamburgu urodził się ksiądz Józef Woźniak, kapłan w Poznaniu w trzydziestym dziewiątym roku. Pierwsza placówka to były Owińska, gdzie był świadkiem likwidacji tysiąca pacjentów. Potem obóz Dachau.
Po zwolnieniu w dniu dwudziestego dziewiątego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy Amerykanie zamordowali pięćset sześćdziesięciu Niemców, tego dnia Amerykanie bombardowali klasztor w Landshut, klasztor Urszulanek. Ksiądz Józef Woźniak został duszpasterzem w Hamburgu, w czterech szpitalach i sześciu obozach. Mówił właśnie, jak tragedią jest, jak Anglicy skazują Polaków na karę śmierci. Wrócił do Polski ksiądz Józef Woźniak ósmego września w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, kiedy kardynał Hlond na Jasnej Górze zawierzył Polaków Niepokalanemu Sercu Maryi. Tego dnia właśnie wrócił ksiądz Józef Woźniak do Polski. Został pierwszego lipca w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku kustoszem sanktuarium w Tulcach. Tam, gdzie teraz wczoraj, dwudziestego piątego marca, była czterdziesta trzecia pielgrzymka naszego księdza Michała Woźnickiego, który pielgrzymuje w intencji przywrócenia mszy świętej Trydenckiej do klasztoru na Wronieckiej dziewięć. Tu mamy pierwszego biskupa, świętego biskupa Hamburg, Ratzeburg, Ratzeburg, katedra kościoła Norbertanów. Dzisiaj ksiądz Michał Woźnicki modlił się znowu przed kościołem, przed kościołem na Wronieckiej dziewięć. A my pielgrzymowaliśmy tutaj do świętych. Tutaj mamy sceny męczeńskiej śmierci ukamieniowanego piętnastego lipca w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku Awertusa, który był tutaj w kościele świętego Jerzego, na górze kościele fundowanym w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, kiedy była koronacja cesarza Ottona pierwszego i jego żony świętej Adelaidy, pradziadków polskiej królowej Rychrycy, na Rzymie.
drugiego lutego w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku na Wawelu była koronacja Teresy Kunegundy Sobieskiej, regentki Bawarii, urodzonej na Wawelu czwartego marca w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku, matki cesarza Karola siódmego, urodzonego Przemienia Pańskiego w Brukseli. Niezwykła jego koronacja tysiąc lat po synodzie dwunastego lutego w tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku we Frankfurcie nad Menem, w tysiąclecie synodu zwołanego przez świętego Bonifacego w siedemset czterdziestym drugim roku, jest punktem odniesienia do niszczenia katolików w przerażającym programie, którego teraz jesteśmy świadkami. Wszyscy święci, pomóżcie nam, pomóżcie w odzyskaniu naszego Kościoła, Świętego Kościoła Katolickiego. Nasz ksiądz Michał Woźnicki modlił się dzisiaj o przywrócenie mszy świętej, a tutaj przypielgrzymowaliśmy do Polskiej Królowej, do biskupów, do biskupstwa w Raciborzu. Również prosić naszego Ojca Niebieskiego, który ukazał się pierwszego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku Eugenii Ravasco. Było to dzień uświęcenia na kapłana Bruno Rothschilda, którego matką chrzestną była Teresa Neumann z Konnersreuth. Cudownie uzdrowiona za przyczyną świętej Tereski. Byłam u niej, pielgrzymowałam do niej. siódmego lutego dwa tysiące siódmego roku, kiedy biskup Koszalina Nycz wyruszył na pielgrzymkę do Izraela z księżmi polskimi. Pielgrzymka pod tytułem Przerażeni złem spragnieni miłości i pod ścianą płaczu otrzymał nominację na arcybiskupa Warszawy. Warszawy zniszczonej w akcji Powstania Warszawskiego. Matka Boża wiedziała, dlatego dwudziestego ósmego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku objawiła się w Warszawie, zapowiadając swoje objawienie od trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Był to dzień, kiedy w Berlinie zgilotynowano naszego dziadka Konstantego. Zgilotynowany za podanie chleba. Osierocił pięćdziesiąt pięcioro dzieci. Skazany na karę śmierci za podanie chleba. Wszystko to jest w jednym programie, co teraz się odbywa. Dzisiaj Niedziela Męki Pańskiej. Jesteśmy w klasztorze w Raciborzu. Z wszystkimi świętami, z całym niebem, z naszą Matką Bożą, której święto Niepokalanego Poczęcia dwudziestego piątego marca w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w Krakowie w kościele Świętego Tomasza zostało wyświęconych osiemdziesięciu kapłanów. Zawdzięczamy to postawie księdza Stanisława Czajki, który został cudownie uzdrowiony wodą z Lourdes drugiego grudnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, kiedy była tragedia w Bari, gdzie zebrano tony gardą gazu musztardowego, żeby wymordować miliony Niemców. Został cudownie uzdrowiony. Został biskupem Częstochowy dwudziestego ósmego października w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy w Ameryce spotkania, spotkała się Polonia amerykańska z Rooseveltem, który obiecywał dotrzymanie umowy Karty Atlantyckiej z czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy planowo zlikwidowano Maksymiliana Kolbe w Oświęcimiu, tam gdzie przywieziono go i trzystu trzech Polaków dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, w dniu, kiedy zlikwidowano arcybiskupa Juliana Nowowiejskiego, naszego świętego arcybiskupa Płocka, który został, który urodził się jedenastego lutego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku w dniu objawienia Lourdes. Jego biskup pomocniczy Biskup wietnamski został planowo zlikwidowany w Hamburgu jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy w Dachau umieszczono niemieckich kapłanów. Umieszczono również tam w tego dnia biskupa Neuhäuslera, który się urodził przy Dachau dwudziestego siódmego stycznia w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. W rocznicę śmierci kardynała Jana Teodora, wnuka Sobieskiego, arcybiskupa Preysing. Wiedział o tym Ratzinger, który został kapłanem, został biskupem, monachem Freising dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Został wyświęcony na diakona przez arcybiskupa Neuhäuslera dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Była to dziewiąta rocznica, kiedy do Dachau przywieziono księdza Józefa Woźniaka z Hamburga i kapłanów polskich w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Matko Boża, Królowo Świata, Królowo Polski, Królowo również tej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, przez którą było odrodzenie Królestwa Polskiego dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset, tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego piątego roku. Było to sto lat po tym, jak jej prapradziadek ufundował kościół Świętego Mikołaja tutaj w Hamburgu, Adolf trzeci Schauenburg. Założyciel w Rzgowie klasztoru Norbertanów był również jej prapradziadek. Jej prapradziadkowie, jej dziadkowie. Wszyscy budowali dla chwały Bożej. Ona jest tutaj, zmarła tutaj w Raciborzu dziesiątego kwietnia w tysiąc trzysta piętnastym roku. Matko Boża, nasza Matko, Królowo Świata, Królowo Polski, wstawia się za nami o prawdę. I również Maksymilian Kolbe, prawda, żeby była o nim, jak również o tych wszystkich oplanowanych likwidacji biskupów. Prosimy Ciebie, Matko Boża i Jezu Miłosierny, o świętych biskupów dla Kościoła katolickiego, świętego Kościoła katolickiego. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża, Królowo Świata, Królowo Polski, dziękuję za wszystkie łaski i również te łaski, które otrzymujemy w Tulcach, tam gdzie kustoszem był ksiądz Józef Woźniak, który był duszpasterzem tutaj w Hamburgu również przed wojną i po wojnie, i po wojnie. W szpitalu Matki Boskiej, zaraz przejęty, gdzie mogę się modlić. Jezu, ufam Tobie, dziękuję Ci. Jezu miłosierny za wszystkie łaski. Boże, dzięki Ci.